O tym, co robi ta maszyna na przebudowywanym fragmencie ulicy Królowej Jadwigi w dzielnicy Siódmej Zwierzyniec, można powiedzieć początek końca. Rozściełacz do asfaltu kładzie ostatnią warstwę czarnego dywanu na odcinku między Robla a Jesionową. To po niej docelowo będą jeździć kierowcy. Komfort przejazdu będzie nieporównywalnie większy w stosunku do tego, co było tu wcześniej. Zdecydowanie poprawi się też komfort pieszych. Nie dość, że zyskali wygodne chodniki, to w kilku miejscach powstały azyle pozwalające na bezpieczne przejście na drugą stronę ulicy. Nowy asfalt, a także chodniki definitywnie przykryły ogrom prac, jaki został wykonany na tym odcinku. Drogowcy wybudowali kanalizację deszczową z prawdziwego zdarzenia. Pod tym asfaltowym dywanikiem ukryte są dwie potężne rury o średnicy 150 cm każda. Są zakopane 3-4 metry pod ziemią. To dlatego ten fragment Królowej Jadwigi musiał być całkowicie zamknięty dla ruchu kołowego. Kanalizacja deszczowa pozwoli zapanować nad zalewaniem ulicy i przyległych obszarów przy ulewnych deszczach. Przed drogowcami jeszcze dokończenie prac brukarskich i wyasfaltowanie fragmentów bocznych ulic dochodzących do Królowej Jadwigi. Równolegle trwa też budowa wodociągu i kanalizacji, a co za tym idzie nowego asfaltu i chodników przy ulicy 28 lipca 1943 przy skrzyżowaniu z Królowej Jadwigi. Prace na obu ulicach potrwają do końca maja.